Witam w drugim odcinku programu Pierwsza pomoc z doktorem Kalińskim. Dzisiaj uszkodzenie naczyń krwionośnych. Do uszkodzenia naczyń tętniczych i żylnych, które objawia się krwawieniem, najczęściej dochodzi w wyniku ran kłutych, ciętych, otwartych złamań czy też w wyniku urazowych amputacji. Często uszkodzeniom naczyń towarzyszy uszkodzenie nerwów objawiające się zarówno zaburzeniami czuciowymi, jak i ruchowymi, osłabienie mięśni, porażenie kończyn. Objawy. Do najczęstszych objawów uszkodzenia naczyń krwionośnych należy krwawienie zewnętrzne widoczne gołym okiem, krwawienie wewnętrzne objawiające się szybko narastającym krwiakiem, niewyczuwalne tętno na naczyniach obwodowych, ochłodzenie kończyny, stan wstrząsu nie dający się wyjaśnić inną przyczyną. Rozpoznanie. Widoczne krwawienie zewnętrzne oraz naczynie z wypływającą krwią. Brak tętna na obwodzie. Szybko pogarszający się stan chorego. Zwiększenie obwodu kończyny w przypadku uszkodzenia naczynia wewnętrznego. Postępowanie. Z ofiarą wypadku podejrzaną o uszkodzenie naczyń krwionośnych należy postępować z wielką ostrożnością, aby nie spowodować dalszego uszkodzenia naczynia oraz struktur nerwowo-mięśniowych. Na miejscu wypadku należy przede wszystkim ucisnąć naczynie krwionośne prowizorycznie do czasu założenia opatrunku uciskowego w miejscu uszkodzenia naczynia. Chorego należy jak najszybciej zawieźć na ostry dyżur chirurgiczny.
Oto Tabaluga, dzielny Tabaluga, zuch i chwat. Choć taki maleńki, chce ocalić wielki świat.